No. Miau, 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 miau,
miau. miau, miau, miau. Miau, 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 miau.
Ja pierdolę.
Miau, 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 miau.
Ale to w dziesięć.
Miau, miau. Miau, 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 miau.
Dawaj, dawajcie do tego, do kajuty robimy ten.
Miau, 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 miau. Miau, miau.
Adam, dawaj.
Nie, nie potrafię tańczyć. Mogę wam zagrać.
Tutaj chłopaki, nie ma refrenu. Refren. Musimy poczekać na refren. Kurwa, chłopek.
Tu Adam.
Nie. Adam.
Miau, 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 miau.
miau, miau.
Trzymaj Y, trzymaj Y.
Jestem drzewem, jestem drzewem.
Nie mam. Nic się nie dzieje.
Nie wiem, sprawdź sobie ustawienia, jak to będzie tam gdzieś.
Kamikadze.
Chłopaki, zaraz będzie ten.
Miau, miau.
Refren. Będzie refren, panowie.
Miau, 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 miau.
Miau.
Miau, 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 miau,
miau, miau, miau. miau, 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 miau.
Myślałem, że mnie te szkielety biją tak mocno. Ty beczkę mam z pełną. Tą,
Czemu tu jest tak mało żywności na dole?
<laughs> Nie, z prochem.
Uwaga, Macik! Nie no, żartuję.
Ej, czemu tu jest tak mało pożywienia na dole bruch?
No bo pewien osobnik wcześniej zatopił statek, więc...
Tych masz na wyspie.
A no tak.
Wiadomo jaki, ale Osobnik.
Eee, nazwa się... Z...
Człowieka.
Sobie leżała pół tego, tego grogu.
Czego?
A ta z alkoholem?
Zielony, weź daj, że, bo Floopek dostanie zawału serca.
Co?
Floopek, Floopek
Co?
Masz, masz.
Jak ją złapie.
Ma, masz.
Spokojnie.
Na skrzynkę.
Spokojnie.
O, o.
Dojdź, dojdź wtedy.
Czy to jest alkohol?
Tak.
To jest alkohol! Dobra, idę
Nasz za... Od dawien dawna nie zaatakował mnie, znaczy nas. Szkielet ten. Szkielet, y, znaczy statek szkieletów.
O, jest piwo, czekaj.
Nie pij podczas walki, kurwa.
O, jedno wypiję,
Piwo, piwo, piwo.
Maciek, co ty robisz?
jedno wypiję.
Co wy robicie? Ja?
Wypadłem.
Debile. Christ about it. Ja nie wstrzymię, nie?
Oko mnie boli.
Zamknąć cipę.
Twoją starą.
Gardło mnie boli.
Ja pierdolę. Przynajmniej się obudzicie. I nie będzie wam się chciało spać. Jezu, nie no! Śmieją się, srają, żygają, piją piwo naraz, no.
Pewnie się strzela w beczki z prochem.
Bre.
Wow.
Dobra.
Czemu ja tam jestem sam w ogóle?
Jezu, wy jesteście pojebani. Witaj. Ja biorę trójząb, więc ja, ja ich raczej wyjebię.
Dobra.
Dobra, mamy przynajmniej spokój z tymi.
O, i beczka.
No.
Weź ktoś strzel w beczkę, jak podejdzie.
Dobra.
Dobra.
Dawaj, dawaj, da, dawaj, dawaj, dawaj. Seba, dawaj.
Jeb, kurwa.
O, ej, mam beczkę, mam beczkę.
Kapitan! Uważaj! Ja zginąłem. Daję duszę. No właśnie.
Możemy sobie zakopać Fivehead.
Ta. Ale nie no, to... Co to ci da?
Nie wiem. Na jutro.
No ale przecież wiesz, że jak się zakupuje, to jak się wychodzi albo zmienia sesję, to to znika.
A spierdalaj, psujesz mi marzenia.
Uwierz mi, ja też tak próbowałem. Niestety i rozczarowanie kropka exe. Nie no prze...
Co to jest?
Ja pierdolę.
Aha.
What the fuck?
To jest.
What?
My uderzyliśmy niby.
He? Wait.
Nie.
He?
Eee?
What?
Ale dziury nie mamy.
Co jest?
A ja najebany jestem.
O chuj chodzi. Okej.
Karbonka.
Uno Morawiecki.
Korzyść majątkowa.
Co ty, debilu?
Co mnie wyjdzie?
Debilu.
To była zwykła beczka, taka całkowicie co warta jest trzysta, więc nie zesraj się.
Kurwa.
Czy...
What a dog doing?
No, no kurwo!
<laughs>
Jezu, chcę sprawdzić, czy on reaguje i nawet mi nie dajesz.
Fajnie.
Dać mi go. O, dawaj.
Czekaj, pamiętniki.
O!
Tak.
Pies robi?
Ale fajnie papuga i tak tańczy.
Codzienne wyczyny. Standardowe wy...
Ale akurat mi się podoba animację trzymania papugi.
E, lewo trochę.
Mamy tego na E.
Okej.
Na E, nie? Ta.
Na lewo bardziej, na lewo.
Boże, ale to jest akurat najgorsze, że to samo skręca czasami.
Nie, po prostu zostawiłem skręcający.
Bruh.
Ojej, je można głaskać lewym.
Na X, znaczy wypuszczasz się na X, nie? Wi- wiadomo.
Wiem.
Ty.
Piękny dog.
Czekaj. Muszę, spra muszę sprawdzić coś.
O, Shiba Inu postaw.
O.
O. Chłopcy liże jaja. Pięknie. Eee.
Dezintegracja. Ej. Patrz.
No.
Patrz, ej. Ej, ej.
Czekaj, kupuję pistolet.
Okej.
Ameryka. Ty, ty, ty.
Okay.
No.
Banan. <laughs> Zajebiście.
Gdzie mój pies? Ty, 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 ty. Mm, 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 mm.
Dance. No, wait, nie tutaj. Nie wyposażenie. Mogę cię postawić na kowadle i będziesz tańczyć? E.
Właśnie, sprawdźmy.
Ta. A to jest najlepsze. Postaw. <laughs>
Nie kupuję.
Weźcie zamienić czubeczkę.
Dzięki.
Fajne dogy, nie?
O, zlecenie to takie
Zlecenie wygasło.
No,
No, no fajnie.
smutne.
moje też.
To takie smutne.
<laughs> Hello?
Oh no, anyway, anyway, in last week.
I mamy coś tutaj. Patrzcie.
Co?
No wiem, to jest useless.
Czekaj, bo nie widzę.
<laughs>
Gildii kupieckie.
<laughs>
Nie, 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 nie.